Dzień dobry. Proszę Państwa, nie będziemy głosować, nie będziemy uczestniczyć w głosowaniach tych rzekomych ustaw, które były procedowane szesnastego grudnia w piątek. Wszyscy wiemy, w jakich warunkach były procedowane. Były procedowane za zamkniętymi drzwiami. Posłowie opozycji nie mogli wejść na salę. Dopiero wtedy, kiedy posłowie Prawa i Sprawiedliwości w swych tabletach spostrzegli, że jest na żywo relacja z tych wydarzeń, wpuścili oczywiście niektórych z posłów opozycji, ale nie mogliśmy tam, posłowie nie mogli ani zadawać pytań, ani formułować wniosków formalnych. Dlatego też mamy wiele wątpliwości, czy te dokumenty zostały przyjęte, czy była większość w ogóle, która mogła procedować. Poza tym, jak Państwo wiecie, pan prezydent wystosował pismo do marszałka Kuchcińskiego, w którym zadaje dwa fundamentalne pytania. Po pierwsze, czy było kworum? Podzielamy tą wątpliwość, jest to zasadna wątpliwość. A po drugie, czy wszyscy posłowie mogli uczestniczyć w trzecim czytaniu wówczas procedowanych ustaw? W naszej ocenie ani pierwszy warunek, odpowiedź na te pytania zarówno na pierwsze, jak i na kolejne musi być negatywna. Zatem w naszej ocenie nie są to ustawy przyjęte w trzecim czytaniu przez Sejm i my nie chcemy autoryzować tych dokumentów. Nie chcemy brać na siebie odpowiedzialności, więc absolutnie nie będziemy w tej materii uczestniczyć. Natomiast chcę też zdementować oskarżenia senatorów Prawa i Sprawiedliwości co do tego, że my jesteśmy przeciw tej ustawie o zaopatrzeniu emerytalnym byłych pracowników milicji, Straży Granicznej, Pożarnej, S B et cetera. Chcę powiedzieć, że jeżeli Prawo i Sprawiedliwość chce zweryfikować nasze intencje, to powinno po prostu powtórzyć te głosowania, zarówno te dwie ustawy, które procedujemy dzisiaj, czy te dwa dokumenty, które procedujemy dzisiaj, czyli o świadczeniach emerytalnych oraz o ochronie przyrody. Natomiast, jak wiemy, Prawo i Sprawiedliwość zapowiada na kolejnym posiedzeniu Senatu, że będzie chciało procedować ustawę budżetową i zachowamy się identycznie, ponieważ uważam, że cały pakiet dokumentów procedowanych szesnastego grudnia odbył się w sposób niezgodny z prawem, zostało prawo naruszone i ubolewamy nad tym, że partia, która w nazwie deklaruje, że jest partią legalistyczną, tego prawa nie przestrzega.
Trzeba powiedzieć jasno, że Platforma Obywatelska Już w roku dwa tysiące dziewiątym wprowadziła ustawę określaną jako dezubekizacyjną i nie ma wątpliwości, że zbrodniarze czasów komunistycznych muszą być ukarani, natomiast roztropna władza potrafi oddzielać ziarna od plew. Są ludzie, którzy byli kilka tygodni za czasów przed dziewięćdziesiątym rokiem jako młodzi funkcjonariusze, a później w wolnej Polsce dokonywali rzeczy bohaterskich, że wspomnieć można akcje zarówno w kraju, jak i poza jego granicami. Dlatego nie można stosować takiej zasady wycinania wszystkiego w pień. Natomiast ze względów proceduralnych uważamy, że dzisiejsze spotkanie z wiceministrem spraw wewnętrznych ma charakter dyskusji i roboczego spotkania z wysokim przedstawicielem rządu, ponieważ stoimy na stanowisku, że tak jak prezydent Rzeczpospolitej, że do czasu zbadania, czy posiedzenie w sali kolumnowej było posiedzeniem klubu, czy było posiedzeniem Sejmu, czy ono wypełniło wszystkie wymogi proceduralne, do tego czasu nie powinniśmy zajmować się uchwałami czy rezolucjami tam podjętymi, dlatego że nie wiadomo, czy mają one formę należycie przeprocedowanych ustaw parlamentarnych. Jeszcze dodajmy tylko jedno, bo w trakcie rozmowy czy dyskusji z wiceministrem spraw wewnętrznych zadaliśmy mu pytanie, czy go nie zastanawia fakt, że bohaterowie wolnej Polski, marszałek Borusewicz, senator Rulewski, senator Sztark, senator Klich i inni e, są przeciwni tej ustawie. Czy go to nie zastanawia? A bohaterów, którzy przynieśli nam w cudzysłowie wolną Polskę, po stronie Platformy Obywatelskiej, przynajmniej w Senacie, mam wrażenie, że jest większość, jeżeli idzie o ilość, jak i o kaliber. Na to pytanie pan minister nie potrafił odpowiedzieć. Powtarzam jeszcze raz. Ci, którzy w czasach komunistycznych dokonywali zbrodni na narodzie polskim, muszą być ukarani. To emerytury to jest najmniejszy wymiar kary. Natomiast stosowanie przepisów à la longue do wszystkich funkcjonariuszy przy zapisach, które nie uwzględniają licznych poprawek wniesionych w drugim czytaniu przez parlamentarzystów innych partii, taka, taki projekt ustawy nie powinien w ogóle trafić do Senatu, wobec czego nie będziemy nad nim głosować i prawdopodobnie ta forma niegłosowania będzie ostateczną decyzją klubu Platformy Obywatelskiej.